Hej, witajcie, z tej strony Kalasar, a to jest kolejny odcinek z serii Dying Light. Jest ze mną Altair.
Siemanko.
Tak, zaraz zrobi tutaj nam skok chwały z płotu, a tymczasem
Haha. Haha.
lecimy do głównej misji. Jednak Pokowicz był za daleko i nie biegliśmy po te surowce od... W ogóle czekaj, w tamtą stronę jest... A nie, dobra, to pokazuje.
No tam wierzę.
No, u, już pomocy potrzebuję. Pomożemy mu.
No nie będziemy Żydami. <laughs>
No, gwiazdką, kurde.
Co, coś ty myślał, że tylko tobie wolno? <laughs>
Wow, kopa mi dał. No, gin. Dobra, zginął w końcu. Wow, też zginął? Dobra.
Też.
Tysiąc expa.
Ła.
Miło. Co on ma tutaj? Saperkę ma. A co oni tu pilnowali? Yy, o, tutaj coś sto kasy w tej było.
No właśnie. E, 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 drewno. Aha, tu.
Dobra, no to chodź do tej wieży. Wow, wysoko trochę.
A, w tę stronę, faktycznie.
Kerim, jestem przy pierwszej antenie.
Ładnie.
Jeśli antena nie ma zasilania, musisz je włączyć. W małym budynku u podstawy nadajnika znajdziesz włącznik.
Nie, duży. <laughs>
Nie, alarm. <laughs> Oh, fuck. Oh shit.
Wow.
To nie ja.
Beczka, uważaj.
Jaka? <laughs>
Hmm.
O shit.
Hmm. Dobra. Zabita. Trzeba do beczki go jeszcze podprowadzić, tej kolejnej.
Aż cholera, jak tu tną. Gorzej niż komary, no.
Hmm. Dobra, w ogóle sobie wskoczę i zobaczę na szybko, czy mogę tutaj wytworzyć jakieś palna ciecz.
A, guzik.
O, koktajle mogę zrobić, patrz, jak miło.
<laughs>
Dobra, szybko, cztery koktajle będą. Wow, co to? Nie, jakiś... Ja sobie tworzyłem, weź pomóż.
Pędzę.
Co za... Tak chamsko, kurde, jak nie byłem gotowy, no. Dobra, apteczka od razu.
Aż cholera.
Już koktajlem. O, płoni.
Macie. <laughs> Oni nie palą się. Uważaj, jeszcze jeden rzucę.
<laughs> Aha, dzięki.
Uważaj.
<laughs> Zła synchronizacja była.
Mam jeszcze jeden koktajl, to czekaj, rzucam w niego. Łoń w piekle. W ogóle mogę coś jeszcze stworzyć. Palna ciecz, flary i gwiazdki do rzucania. Też mogą się przydać. No i okej. Gwiazdkami go trochę pociacham.
Nie krępuj się.
Hmm. A, już nie mam.
A ich przybywa.
Ach, kurde, za późno unik zrobiłem.
Ło.
A myślałem, że już padł. Ajajaj. U.
Oż.
Uniku nie mogłem zrobić. Ajajaj, czterdzieści cztery H P. Może wezmę saperką, będzie lepiej. Już, ajaj. Jeszcze uniki go od tyłu. <laughs> Kurde, wytrzymały, wytrzymały.
No już dwie bronie na nim straciłem.
Gdzie jest? Kurde, nie mogę znaleźć tego. Mołotowa.
No, zginął.
Tak? Dobra, to już nie będę używać mołotowów. <laughs> Jaka to saperka, dobra, kurde, ale <laughs> ściąga teraz. Dobra. To musimy teraz... O, jaka scenka.
Ło.
Jaki glut, ty. <laughs> Obrzygał mnie.
Wrzeszczę, bo jakiś zarażony popapraniec z flakami zwisającymi z gardła właśnie się na mnie zrzygał.
Co? Co to było? <laughs> Widziałeś? Się zmiksował. Też tak się zabugował, czy nie?
Jest. Nie, u mnie po prostu spadł.
<laughs> Kurde, zaczął nim miotać jak szatan.
<laughs> Pewnie grał w Diabolo. <laughs>
Kurde. Zatrzymał się na chwilę w powietrzu, jak spadał i zaczął nim kręcić.
<laughs>
Gwiazdką do rzucania.
A bo tam coś jest. O matko, ja już na wieżę szedłem.
Okej, dobra. No coś trzeba zrobić. O, szaf.
Tak, ten... Z...
Ej, znowu mi ukradłeś, no. O, drugą.
Masz obok jeszcze jedną.
Kurde. I wiatryk padł. <laughs>
Dobra, włączone.
Dobrze, a teraz zasuwaj na górę.
No kurde, gdzie to jest? <laughs>
<laughs> Śmiesznie to wygląda, jak dziubie tymi łapkami.
Dobra, jest, udało się. Jej. sto trzydzieści kasy.
Co? Ja miałem sto sześćdziesiąt.
I też jakaś znajdźka. Dobra, tutaj zrobione. Co, wspinać się teraz musimy?
Dokładnie.
Po samochodzie?
<laughs> Masz? Masz, dobra.
No.
Mm.
E, tutaj dam radę.
O, shit.
Co, spadłeś prawie?
Fuf, no.
<laughs> O, ja też prawie spadłem. <laughs> Kurde, gdzie tu się... A tutaj, patrz. Ja tam próbuję. <laughs>
Szukaj właśnie takich żółto-czerwonych poszlak, to znaczy może tam się wspiąć.
No, spadłem. Świetnie.
<laughs>
No, bo nieraz nie chcę.
Kalas, kalasar cała Polska patrzy. <laughs>
No. Yeah. W ogóle... Kurde. A tutaj no. Świetnie. Znowu nie trafiłem. W ogóle mi się łapać nie chcę. Nie wiem, co jest.
No, dziwisz mu się, upał jest na polu, nie?
Mhm. No, co ty robisz, kurde? Co to miało być? Zbugował się w róż. <laughs> I mnie wypchało na zewnątrz. A tutaj jest prostsze wejście. Dobra, ja tam się męczę.
A ten zombie co tu robi?
Jakie zombie, gdzie, co, jak?
Był tutaj zwykły zombiak. Pe- pewnie był w parku, że zombie się przemienił, jak już był na wieży.
Hm. No, nie wiem. Dobra, tutaj widzę. Można się wspiąć.
Szlak to. Karim! Ktoś zdążył to rozebrać na części. Nie ma tu czego włączać.
Cholera, tego się obawiałem. Dobrze, przejdź do następnej wieży. Jest niedaleko stąd.
Nie!
<laughs> Ty, jaki odgłos.
Siła!
<laughs> Nie!
<laughs>
Jakieś dildo zebrałem gumowe.
O, ja, ja jestem dosłownie na samej górze tej...
<laughs> Jest tam coś ciekawego do zbierania, czy już mogę sobie odpuścić?
Zn- znajdźka. Jakaś flaga. I, co my gramy? W Assassin's Brotherhood czy kurczę <laughs> Dying Light, że flagi tu są do zbierania? No i kawa i jeszcze jakiś tutaj przedmiot.
Nie wiem.
I, szes- i szesnaście dolców.
Ale może się teraz uda wejść. <laughs>
Fajnie, tylko okej, jakbym chciał zejść, to... No na pewno trafię w ten samochód, jasne, z tej wysokości. Nie no dobra, spróbuję, to, <laughs> to będzie komiczne. Uwaga.
Co?
Nie no, w sumie się boję trochę. <laughs> Czekaj, czekaj. No bez kitu. Ej, już nie mogę wrócić nawet na... Nie, dobra, wszedłem. Ale nie no, jest jakieś miejsce, do którego można skoczyć i...
O, złapałem się na szczęście. Myślałem, że
Nie no, dobra. Kalasar, uważaj, y, patrz w stronę tam, gdzie mamy iść.
ja już prawie jestem na górze.
A ja będę skakać.
A tu masz tyrolkę.
Tylko ja jestem nad tyrolkami. <laughs> Uwaga, skaczę. Może trafię. Ty, nie trafię, nie trafię. Cholera, nie trafiłem. <laughs>
No, ja prawie jestem na górze.
Za bardzo uwierzyłem w swoje umiejętności.
Kurde, prawie żem spadł. Ja pierdzielę. Dobra, ciul, tyrolką jadę na dół. O! Nie! Czemu mi się nie złapał?
A ja się odrodziłem na wieży, więc spoko. Wchodzę na górę tam do tryl... Ty... No do tego, do linek.
Widzisz mnie? <laughs> Kurde, wziąłem, już mi się łapał liny, nie? I nagle się puścił sam.
Ześlizgnął się.
piętnaście sekund. <laughs>
No, w Far Cry'u też były takie wieże do zdobywania, tylko tutaj jest fajnie...
Się łatwo chodziło.
No.
Ty, helikopterkiem. Dobra, ginę.
A tak, bo w czwórce był ten helikopterek faktycznie.
<laughs> No, wlatywałeś na samą górę.
No, no, no. <laughs>
Dobra, gdzie ja się odrodzę?
Też na wieży. <laughs> I to jeszcze też w tym ciulowym miejscu, tak e, pomiędzy tyrolkami a ziemią.
Tak.
A tu jest ten kosz, widzisz mnie? Możesz tu skoczyć. Nie wiem, czy doskoczysz. Tu gdzie ja jestem.
<laughs> Wzrost poziomu zwinności od razu, patrz, jak ładnie. Umiejętności, zobaczmy, co my tu mamy.
Właśnie, coś mam? Nie, nie mam.
Kopnięcie z wyskoku mówisz? Jak to się robi?
E, spacja i...
Podczas skoku E, tak?
Tak, skok i E. Czyli to, czyli to, co ja zrobiłem, gdy ty rzuciłeś koktajl Mołotowa.
To wezmę może. No.
No, spróbuję to zrobić. Ej! Dobra, fajnie, fajnie.
<laughs>
Jesteś? Dobra, biegnijmy do tej drugiej anteny może, co? Troszkę się...
Jasne.
Zabij najwięcej zombie, o to w sumie.
Dziesiątka. <laughs>
Dobra, gdzie ta antena druga? Daleko ona jest w ogóle?
No, jakoś jej nie widzę tak.
Karim, co jeśli drugi przekaźnik będzie zepsuty?
Pomyśl raczej, co zrobisz, jeśli zawiedziesz Raisa. Prawidłowa odpowiedź brzmi: zginiesz paskudną śmiercią.
Istne przyjemniaczki.
No. Jeszcze kto tu zginie, zobaczy. Mo- moją saperką walnę.
No.
<laughs>
Jak coś, to będziesz moim mięsem armatnim. <laughs> O, kryjówka.
O, można odblokować. Chociaż trochę chyba wspinania będzie po skałach, co?
Nie, gdzie tam? Ja już jestem na samej górze. O, tadam. <laughs>
Hmm. No, coś... O, dobra, dało radę. O, policyjny ten.
Gdzie? A, tu, faktycznie. Dobra, to ty się nimi zajmij, a ja spróbuję otworzyć, bo to trzeba niestety zamek. Bardzo trudny, fuck.
Hmm.
Wow. Nie po twarzy, mówiłem.
Kurde, co to było?
E, skoczyłeś po prostu na niego. No i zrzut nawet zleciał. Gdy nie trzeba, to wszystko się pojawia nagle.
<laughs> Ale fajne.
Aż.
Noż ty kurde, mi buzi mi chciał dać, no.
Ach, choli. O nie, słyszę chyba wielkiego. Jak ciągnie swój młot. Jest, udało się.
Idzie, uważaj.
Tak, szybko, szybko. No żeż kurde, nie ma, nie ma pistoletu, są tylko kajdanki.
A.
Też kajdanki? Zabawimy się w nocy.
Spadaj.
<laughs>
Spadaj, spadaj. O, dobra, mam w ogóle... Mogę mołotowy wytworzyć? Mogę jeden. Się przyda.
Cholera. A szlak.
Ja mam młotek, kajdanki, ale nie, nie można ich zabrać. He, co ty mnie tu oszukujesz?
A, jednak, jednak ci się spodobała ta opcja.
Bardzo.
<laughs> Też tak myślę.
Wiesz? Bijesz się już z nimi.
Tak, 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 bije się, no, no, no. Ło.
Czekaj, mołotowem tam nie wrzucę. <laughs>
<laughs>
Tutaj mam, mam trzy mołotowy.
O matko.
He. Płońcie.
Patrzeć, a oni są w piwnicy.
<laughs> Nie, tam jeden był. Chyba nawet
A faktycznie zginął, no.
Kurde.
Aż!
<laughs> Ale co ci tyle życia zżarło?
Też zgi- Aha. E, ten nie do końca, e, e, no, zgaśnięty ogień.
Aha. No mi też, ale nie aż tyle. No, tu na dole nic nie ma ciekawego. No ale gdzie ta druga antena? Okej, ile minutek mamy?
piętnaście. O, apteczka.
Że i dobrze idzie.
Okej.
O, apteczka.
No, otworzyłem tamtą karetkę właśnie.
O, wzrost poziomu siły, dzięki. Mołotowami idzie fajnie farmić tego. <laughs> Jak jest duża grupka jakaś tego expa walki. O, policyjny jest kolejny.
No, a granat. Oż ty.
Bardzo trudny, kurde.
Dobrze wiedzieć. O, mam wieżę.
Karim, jestem przy drugiej antenie. Płot jest pod prądem.
Otworzyłem policyjny.
O, jest tam coś?
Chyba ktoś jest w środku.
To pewnie Aleksiej i pewnie też jego syn Christo.
Nóż rybacki.
Mm.
Jak dla mnie są dość męczący. Nie pozwól, by cię zatrzymali. Musisz dostać się do środka i włączyć ten nadajnik.
I tą furgonetkę też.
Czego kurwa chce?
Apteczka jest. Dobra, nadajnik jakiś mamy włączyć. Możesz się cofnąć tutaj do mnie i będziesz miał policyjny z tym, z aptecz i tu w drugim apteczka.
Ja mam cztery, to chyba jeszcze mi styknie.
Nie, czterdzieści dwa.
Czekam.
<laughs> Ile ja ich już zużyłem i tak?
Ech.
Z dziesięć. <laughs>
Ja czekam już na wieży. Znaczy na antenie.
Na górze?
E, zawróć.
Nie, tędyk? <laughs>
Tak, tak, tak. Tędy, tędy, to przyjdziesz.
O, biegnę, biegnę. A,
I tu po skałach. O właśnie. Złapię cię, złapię cię, skacz.
A chciałem kop-, w kopnięciem takim wylecieć.
<laughs> Ja też to chciałem, tylko że nie mogłem, bo jestem w bezpiecznej strefie ponoć.
Muszę się wspiąć na wieżę.
A na jakiego wała chcesz to robić?
Rais mi to zlecił.
Rais, <laughs> nie wyglądasz na kogoś od niego.
Jak sobie chcesz, dam znać Raisowi, że nie chciałeś mnie przepuścić.
Co? Kuźwa, nie, nic z tych rzeczy. Chcesz na górę?
Hmm.
Idź, idź.
Dziękuję bardzo. Aha, to
Ja już dłużej nie mogę.
Weź, japę zamknij.
kalasar, no kolejne wyzwanie.
Mówię wam, że ktoś słyszy.
Chris,
Dobra. Jest tu coś do zebrania?
Nie tędy?
O, gazorurka. He.
Gdzie? A tu.
W skrzynce była.
Faktycznie.
Jak tam kurde wejść?
A tędy.
Tu? Gdzie ty jesteś?
Nad tobą już.
Kurde. <laughs>
<laughs> Jak chodzi, kręci się w kółko.
Pierdziele.
Musisz... Nie tu, nie tu, nie...
Złapałem się.
Czekaj, pokażę ci.
Gdzie tutaj po prostu?
No jestem tu. I stąd.
A, dobra. No. Nie umiem skakać, kurde no.
<laughs>
Dobra, złapał się w końcu. Dobra, luzik. Kurde, ta wspinaczka tutaj, kurde, ciężka jest. <laughs>
No, ale też kurna satysfakcjonująco trochę. Jak...
Trzeba, kurde, trafić jeszcze myszką, nie?
<laughs> To też prawda. To pomyśl sobie, co mają konsolowcy.
No idź.
A.
Jakoś wolę na klawiaturze grać. <laughs>
Ja na konsoli to k- tylko ekskluzywy głównie kupuję. Czyli coś, co nie wyjdzie na kompa.
O, na P S cztery zagrał w tego The Last of Us.
Mam nadzieję, że warto było się wspinać.
A, to było dobre. Jeszcze grałem, gdy było na P S trzy dopiero.
No, świetna gra. Obejrzałem sobie ją akurat. <laughs> Raczej zagram.
<laughs> He, no i nie wiem teraz, co zrobić.
Co?
A, okej. E, nie, po prostu jest, to jest taki dziwny punkt, że nie wiem, gdzie wejść dalej.
Potem można wejść? A! Szlak by to.
A tu. Okej, jestem na samej górze. Znaczy prawie na samej.
Jak ty się tam tego złapałeś?
Przekaźnik jest w porządku.
Skill.
Było warto.
<laughs>
Ty.
Nie wiem, dużo grałem w Asasyna, bo to w końcu moja ulubiona seria, więc no.
Karim, drugi przekaźnik już podłączony. Czy wszystko działa?
<laughs>
Słyszysz mnie?
Altair mnie nauczył, Ezio, Edward i tak dalej, i tak dalej.
No wiem.
Efekt krwawienia tak zwanego. <laughs>
No, też sporo grałem w Assassinie, ale <laughs> ciężko aż tak nie było.
Uf, uf. No to racja. Wo, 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 wo. Ja jest, jestem hardcorem, wspinam się jeszcze wyżej.
Dobra. Rozwalę <laughs> Po co?
Nie wiem, może będzie kolejna znajdźka jak na tamtej.
Ja już widzę tutaj zrobiłeś.
Jest flaga. Jest druga flaga. Yeah.
I znów nie wiem, gdzie tu skoczyć, żeby było okej, żebym przeżył. Cholera. A, no i kurde, znów...
Jak tam weszłeś?
Yy, po żółto-czarnych tych... A nie, sorry. Yy, jak będziesz nade mną, to jest taka... Taki, taki próg wystaje z wieży. Tej anteny jakby.
A. Kurde, spadłem, no.
A, faktycznie. A ja mam znów problem, bo nie wiem, jak stąd zejść, żeby przeżyć. Nie chcę kurna jolo znów robić bez kitu.
<laughs> Na pięćdziesiąt procent szans mamy, że przeżyjemy.
Mhm. Kurde, znów, znów tylko furgonetkę widzę głupią, no. <laughs> nie, nie chcę jak głupi znów skakać na furgonetkę, no. Łosie! Uf.
<laughs> Jest, udało się.
No i tam w tej skrzyni żółtej będzie flaga.
No. Gdzie ta furgonetka, mówisz?
Te, tutaj. Dobra, skaczę. A, trafiłem.
Jak coś to mnie podniesiesz, nie? <laughs>
<laughs> No przecież. Uhuhuhu.
Nie trafiłem. A, tak blisko było.
Ile masz życia? A, dobra. Myślałem, że uratowałem cię apteczką. <laughs> Ale fajnie to wyglądało. Ten, te reflektory tak fajnie zaczepiłeś się.
Tak? <laughs> Dzik mi coś dzwoni. Teraz? O tej porze. <laughs> Dobra, idziemy do Raisa. A tam u niego nie ma tego zrzutu czasami? E, zrzutu. Kwatermistrza.
Jego ludzie na pewno nam nie pomogą.
No. <laughs>
W końcu to mędy. O.
No. Co tam masz? Dobra, dawaj hajs.
Cywila.
Ocaliłeś moją żałosną dupę.
O, zabójca. Postęp w osiągnięciu jakiś.
A.
Na razie tylko dwóch kwatermistrzów mamy na mapie, nie?
O, niestety.
Ajaj.
O. O. Fart.
Dobra, gdzie ten Rais jest?
To twoja robota, co nie?
Rahim?
Anteny. Brecken mi mówił. Sygnał mamy teraz mocny jak skur... Bardzo mocny.
<laughs>
Dobra robota, ziom. Pomogłeś wszystkim, a zwłaszcza Zirowi i Camdenowi. Teraz słyszą cię bez trzasków pierwszy raz od... No chyba w ogóle pierwszy raz. Widzimy się w wieży.
No to fajnie. Dobra, teraz szybko do Raisa. Eee, Zobaczymy, co z tego wyjdzie wszystkiego.
Ja nie bym spróbował jakieś wyzwanie. Znaczy wyzwanie. Jakby dało się, wiesz, zaznaczyć na mapie jakiś punkt i żeby gra yy, to zaakceptowała jako wyścig dwóch graczy, nie? <laughs> Kto pierwszy tam dostaje ileś expa. <laughs> Ała.
No, można było farmić sobie.
No dokładnie.
Ach, kurde, złamałem nogi. <laughs>
Też tak miałem. Poślizgnąłem się tam o skarpie.
No, czy to daleko jest jeszcze? To już chyba powinno być jakoś. Mi się zdaje.
No chyba.
No ale teraz już chyba poza odcinkiem będzie trzeba się przebiec, co? Do kwatermistrza, jeżeli tu nie będzie <laughs> możliwości.
Racja. Będzie trzeba, dokładnie.
Dziki wpadłem.
Jeśli masz chwilę, to chciałbym połączyć cię z kimś, kto bardzo chce z tobą pogadać.
Kto taki?
Czy to Kyle Crane?
A kto pyta?
Mam na imię Troy. Przewodzę niewielkiej grupie ocalałych z Sektora Zero. Mówimy o sobie Żar. Sektor Zero jest kompletnie odcięty.
Tropików.
Crane, zanim przywróciłeś łączność radiową, nie wiedzieliśmy nawet, czy ktokolwiek inny w mieście pozostał przy życiu. Chciałam tylko powiedzieć, że jesteśmy bardzo wdzięczni.
O, jest.
Dałeś nam nadzieję.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Jeśli my moglibyśmy jakoś pomóc tobie, Crane, po prostu nam powiedz.
No dobra. <laughs> Na razie, na razie nie potrzebujemy chyba nic. Może jakaś broń by się przydała lepsza. <laughs>
O, to, to na pewno.
No, dobra, włazimy. Wow, lag.
Dobra. O, był tu kwatermistrz. Proszę, proszę.
Zadanie wykonane.
<laughs>
Teraz ty.
No jest tylko kurczę jak handlarz.
Ale można podkupować coś.
Słabo.
Jakieś kosztowności. A, nie tutaj, tylko tu. Dobra. Yy, nie mogę mu sprzedać. A nie, dobra, mogę. <laughs>
Bez spiny.
Jest liście. No właśnie, kup i zobaczmy. Patrz, taniej masz jakieś aerozole za trzydzieści sześć, to można wszystko pokupować. Gwiazdki też kupiłem do rzucania. <laughs> Fioletowa saperka jakaś. Ale dobra, nie będę kupować nic więcej. To chodźmy do Raisa. Gdzie on jest?
O, gdzie? Tutaj.
Nieźle. Nie tylko zrobiłeś to, co zlecił ci Karim. Udało ci się też wrócić w jednym kawałku. Brawo.
Dostanę teraz antyzynę?
Wydawało ci się, że to mi wystarczy? Masz jeszcze sporo do udowodnienia.
Słuchaj, naprawdę potrzebujemy leku. Daj mi go teraz, a ja wrócę i zrobię, co zechcesz.
Dostaniesz antyzynę wtedy, kiedy ja powiem, ani sekundy wcześniej.
Ekstra.
Powinieneś jednak wiedzieć, że jestem rozsądny.
Mhm.
Zrób to, o co cię proszę, a dam ci nie jedną, a dwie skrzynie antyzyny.
Dobra, niech będzie.
Co mam zrobić?
Ta robota różni się trochę od zabawy z antenami. Będzie ona wymagać trochę więcej perswazji, umiejętności narzucenia swojej woli, tworzenia własnych zasad. To sprawia, że jesteś mężczyzną. Czy jesteś panem swojego losu, Crane? Czy też jesteś tylko czyjąś kukiełką? Wydaje mi się, że znam odpowiedź. Pogadaj z Karimem, zobaczę, czy warto tracić na ciebie czas.
Uhuhu, jaki ważny. Ile tam minut mamy w ogóle?
dwadzieścia siedem.
O, jeszcze możemy pogadać z nim, zobaczymy, co on tu nam powie. Karim. Potrzebni są wszyscy gracze.
Yy, właśnie próbuję tutaj jakiś punkt umiejętności sobie przyznać.
Hmm, chyba nic nie mam.
Okej, lecę.
A, przyjacielu, Rais cię lubi. Widać to.
Ty jakoś
Ta, po czym?
Bo wciąż jesteś pośród żywych.
tego nie czuję.
Zadanie, które mam dla ciebie, jest banalne. Musisz tylko odebrać kilka paczek z paru pobliskich osiedli.
Których konkretnie?
Pierwsze to warsztat Jafara. Jest na wschód stąd. Pamiętaj jednak, że nie wszyscy, z którymi będziesz rozmawiać, będą chętni do współpracy. Potrafisz chyba być przekonujący, co?
Mhm.
Pa, trochę siekierek, młotów. Dogadamy się.
<laughs> Dobra, czekaj. Dobra, wysłane zwiadowcy <laughs> na apce. Okej.
O, dos-, dostarczone nowe przedmioty z Dying Light Company. Dziwne, jak nie odebrałem nawet wcześniejszej paczki.
Okay. Właśnie, bo nie możesz dwóch naraz wysłać, nie? Tylko właśnie wypadają.
No właśnie, no.
Szczerze mówiąc, fakt niedotrzymania słowa przez Raisa mnie nie zdziwił.
Dobra, znowu przerwało.
<laughs> Bezczelna ta gra, naprawdę.
Dobra, to może zakończymy ten odcinek. My poza odcinkiem się udamy do kwatermistrza.
Racja.
<laughs> Zobaczymy, czy...
Jakby to Geralt powiedział, zaraza znowu pada.
No. Dobra, no to tutaj zakończymy odcinek.
<laughs> Dokładnie.
Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia i na razie.
Hejos.